Hej kochani!
Cześć kochani!
Dzisiaj z Paulą, słuchajcie, widzieliście, że spędzamy razem wakacje i pytaliście, czy coś razem nagramy. I mówimy tak, dzisiaj jest ostatni dzień, Paula zaraz wyjeżdża, mówię, musimy coś razem nagrać.
Dokładnie, jesteśmy już na walizkach i pomysł powstał dość spontanicznie.
Tak.
No i co? No mamy nadzieję, że film Wam się spodoba. Po tak długiej przerwie powiem Ci trochę, że się stresuję.
3 lata. Tak?
Kiedyś robiłyśmy to dość często. Często się spotykałyśmy, często nagrywałyśmy. No a dzisiaj czuję lekki stres. Tym bardziej, że film będzie naprawdę, myślę, ciekawy. I dla nas, i dla Was, bo my będziemy sobie troszeczkę wspominać stare czasy, stare dzieje.
Komentować, słuchajcie, stare filmy. I jeden film będzie u mnie, drugi będzie u Pauli, więc możecie sobie zobaczyć. Poprzedni film, który nagrywałyśmy, był z Oleśką, jeszcze pozdrawiam Oleśkę, gdzie wymyślałyśmy kłamstwa. Też możecie do tych filmów wrócić, bo są bardzo śmieszne. Okej, Paula, mam, bo ty nie wiesz, co ja tutaj odpalę, tak?
No właśnie nie.
Słuchajcie, pierwszy film, który odpalam, to jest vlog 2 dni z nami boogiesilver w Warszawie. I to było 7 lat temu. <laughs>
7 lat temu. Pierwszy mój przyjazd w ogóle do Warszawy i pierwszy raz zobaczyłyśmy się na żywo.
Tak? 7 lat temu?
Tak, 7 lat temu.
Rety, myślałam, że z 9 może?
Z 9?
Nie wiem, dobra, zobaczymy.
7 to dużo.
Poszliśmy na burgery, poszliśmy na starówkę, na imprezę wieczorem.
Na Starówkę. Poszłyśmy... Wiem, gdzie poszłyśmy. Poszłyśmy, bo bardzo mi się podobała u ciebie, podobała biżuteria Dirk Beckern.
Tak.
I pamiętam, że poszłam, pokazałaś mi właśnie to stoisko, zakupić sobie swój pierwszy łańcuszek z Dirk Beckern. I na bubble tea poszłyśmy.
O, rety, robiliśmy wszystko, co wtedy było, wiecie, co wtedy było modne.
Na taro. Wszystko robiłyśmy po prostu. Tak, co było modne w tamtych czasach.
Dobra, odpalam film i będziemy... No zobaczymy, nie pamiętam, już nie widziałam tego filmu kilka lat, więc nie wiem, co tam jest.
O Boże, fryzura na stożek.
Ale jakie Boże w klubie.
W klubu kawiarni.
Już zamknęli klubokawiarnię.
Właśnie mówiłaś.
O, Oleśka jest.
Oleska jaka inna.
Witamy, boogiesilver.
Baner powitalny. A ja byłam taka zestresowana.
A ty przyleciałaś na... Gdzie ty przyleciałaś? Na Okęcie czy na Modlin?
Na Modlin.
Na Modlin. W ogóle miałam, słuchajcie, taki obiektyw, że strasznie z bliska nagrywał, bo wtedy miałam nowy obiektyw.
O, też miałaś fryzurę do...
Boże, jak ja wyglądałam!
O, i spódniczka.
Jest mój styl. Ojejku, co ja za buty miałam? I czaszkę.
Ale ładne okulary miałaś.
Jezu, 7 lat temu.
O nie, zaraz ja będę. To będzie dobre.
Dobra. Paula wyszła, bo...
Nie.
Cześć, Paula!
Jakie włosy, Boże. I to jest jeszcze w sieci?
Jestem w Warszawie.
<laughs> Jestem w Warszawie.
Jaka buzia.
Ale jest zmiana, Paula.
Jest zmiana.
Widzicie teraz dużą zmianę. Zmienia to.
Że Leo nie było na świecie.
No, dzieci nie miałyśmy.
O mamo, jeszcze w planach nie było.
Też 26 kilo miałam za pierwszym razem.
O rety. No to jesteś dzielna.
Można to przewinąć?
Jedziemy do mnie, ogarniać się, przebierać i tak dalej i na zakupy, najważniejsze.
O nie. No, najważniejsze, tak. Pierścionek Swarovski.
No tak. Śniadaniownia. Jezu, jakie my w ogóle przebitki tutaj, jakie...
Ale zobacz.
Jezu, śniadaniownia, ja wtedy zawsze do śniadaniowni.
Zawsze jak przylatywałam do Polski, to chodziłyśmy na śniadania właśnie do śniadaniowni.
Na rzęsy poszłyśmy do tej dziewczyny.
Pierwszy raz też, no.
O, do tej Ani, pamiętam.
I ja prosiłam o takie długie, bo chciałam mieć bardzo długie, żeby koniecznie było widać te rzęsy. I Kasia była z nami.
Moja siostra była z nami.
Rzęsy to jest to. Od razu się lepiej wygląda.
Rzęsy to jest to. O, Paula na rzęsach. Jest jak fajnie obejrzeć taki stary film i wspominać. Pamiętam ten dzień po prostu.
Naprawdę. Tak, jakby to było wczoraj, no nie? Jak szaleć, to szaleć. O matko święta.
Jezu, ale teraz dziewczyny normalnie robią takie rzęsy, a wtedy na tamte czasy to były nie wiadomo jak długie, a teraz przecież to jest normalka taka długość.
Mhm. Dokładnie.
Pamiętam, że zrobiłaś chyba 12 czy 14 i laski w ogóle, jejku, jakie długie.
12 albo 14, no.
A teraz przecież ten...
O matko. A czemu ten vlog skupia się na mojej osobie cały czas?
No bo to...
Gdzie wy jesteście?
O Jezu, o Moje.
O.
Może jaka buzia chuda.
A jaka taka młodziutka.
Blać roku.
Blać
Jezu, jakie tekst, Oleśka.
No właśnie widzisz, jak był stary YouTube, tamte czasy, to nikt się jakby, wiesz, nie hamował.
Jezu, nie hamował.
Pokazywało się po prostu tak, jak jest.
Co ty tu? Meliski, my pojechałyśmy jeszcze do tego sklepu tam na Ursynów.
O, meliski.
Po meliski.
Pomarańczowe takie, no, z odkrytym palcem.
W Jeffsie, w Galerii Mokotów.
No tutaj też na jedzonku były dziewczyny.
Cały czas jedzonko.
Boże, ten obiektyw jest naprawdę niekorzystny.
Nie wiem, dlaczego ja tak dostałam ten obiektyw od taty i tak wiesz, i w ogóle to był do czego innego, a ja nagrywałam tak strasznie blisko.
Dzisiaj się nie odchudzamy. Dzisiaj się nie odchudzamy.
Dzisiaj się nie odchudzamy.
Ziemniaczki.
<laughs> Taki tekst. W ogóle jak ja cię nagrywałam tu od dołu, Boże, sorry Paula.
No co to jest?
O, i biżuteria.
O, naszyjnik. Mhm.
Pojadłyśmy konkretnie, także idziemy teraz na zakupki.
O rety.
A później będzie bubble tea.
Do Barbican. I tam było takie stoisko w Galerii Mokotów na, wiesz, na...
tea. Taka no.
Taka wyspa, no. Ale opalona byłaś, co?
Opalona byłam?
A nie?
Tak? O Boże. Nie.
Jeszcze nic. Ale te wystające staniki kolorowe, nie? Wszyscy tak mieli, ja też tak chodziłam.
A no Oleska też ma tak, no.
Oleska też tak miała, nie? My tak chodziłyśmy. Patrz, ile bransoletek Oleska miała na rękach.
Ja miałam jeszcze więcej. Jeszcze zegarek do tego miałam Korsa. Ale ja już byłam zmęczona wtedy, mi się coś przypomina.
Tak?
Siadłyśmy sobie później. O.
<laughs> A jak stoję?
Zmęczona, wykończona zakupami. Wykończona to Warszawą.
Jak siedzimy? A to będzie na miniaturce.
Nie. O matko.
Jezu, jaka byłam młoda.
Aż takie vlogi po prostu
Bez w ogóle cięć. Bez tych, bez cenzury.
bez cięć, bez montażu, dokładnie, po prostu jak było, jak leciało, tak było publikowane. I co? I później zakończyłyśmy ten dzień chyba klubokawiarnią.
Nie wiem. Imprezą. Jezu, i jeszcze my dałyśmy radę iść do klubu po takim dniu?
Boże, jak ja piję w ogóle. Niesfornie.
A drugi dzień był. A, i uczesałam cię.
A fryzura na stożek. Ja wtedy się taka diwa czułam. Zobacz.
Tak zwaną na stożek. Na stożek to jest po prostu fryzurka na stożek, trochę taka a la pin-up.
<laughs> Lapina.
O, a la pin-up. I znowu ten stanik.
A my poszłyśmy pod ten, do TK Maxa czy gdzieś tam?
Ale słuchajcie, teraz jest najważniejsze.
Jezu, to jakbyśmy były gdzieś To jest najważniejsze.
Idziemy na burgera. Tak, to jest najważniejsze.
O, najważniejsze.
Najważniejsze. Najważniejsze, no. Jedzenie to jest po prostu najważniejsza część naszych spotkań.
To do dzisiaj nam zostało. To jest najważniejsze.
Zawsze przy jedzonku.
Zawsze. Barn Burger. O, ja na miętę.
O, miętowo.
Pamiętasz, jak mięta była modna? O Jezu.
Ale to było dobre. To było potężne, tłuste, ogromne, ale bardzo dobre.
Pamiętam, jak to smakowało. Jezu, my jeszcze łomżą.
Łomża i normalnie to...
I w ogóle normalnie we vlogu takie rzeczy.
Zjadły burgera, łomżą popiły i poszły na starówkę.
Oleska siedzi. Jezu, jak się wtedy nagrywało.
O Jezu.
Niekorzystnie się nagrywałyśmy.
No i ten aparat po prostu, nie?
Ja w ogóle jakaś tragedia tyle para, przepraszam was.
Ale powiem ci, że naprawdę chodziłyśmy. Jak rano wyszłyśmy z domu, tak wróciłyśmy po całym dniu, później się szykowałyśmy i na imprezę.
Rety. I jeszcze poszłyśmy do klubu.
I o 5 rano z tego klubu wracałyśmy, no.
Człowiek to miał, wiecie co, w młodości miał siłę. Dałabyś radę teraz iść do klubu jeszcze i do rana.
O, zobacz.
Przecież my do rana byłyśmy, tam do 4 rano.
Autobusem podjeżdżałyśmy, czy tramwajem?
I autobusem się wracało, bez kitu, albo metrem, czy nie wiem, czym my wracaliśmy.
Coś tam było takiego.
W Warszawie, które fajnie jest zwiedzić, bo naprawdę jest wszystko. Fajne knajpki, kawiarnie, bardzo dużo.
Paulek, <laughs> w ogóle wiesz, przewodniczka.
Przewodniczka. Ala Magda Gessler. Ale ślicznie.
Darek się już denerwuje tym montażem, widzę.
<laughs> Ładnie jest to.
Ładnie na Starówce. Ukochana moja część Warszawy, popatrz. A teraz jak tam, no nie, teraz już nie chodzę, bo za dużo ludzi tam chodzi. O, rety.
O, to było zakończenie tylko, zobacz.
Poszłyśmy, Boże, jak my tam tańczyłyśmy.
Uuu.
Czy to było wtedy, kiedy w nocy wyszłyśmy i powiedziałyśmy, że szukamy...
Cześć kochani, witajcie. My właśnie wracamy z imprezy i to będzie zakończenie naszego vloga.
O, to było to. No nie. To będzie dobre.
Jest godzina 4 rano. Dawno się tak fantastycznie nie wybawiłam z dziewczynami.
Dawno.
Ciao. Ja mam chyba gdzieś zdjęcie z tego, albo jakieś stories, albo u mnie we vlogu, jak tańczymy jeszcze na ulicy.
Red, czy my wtedy szłyśmy po ulicy i śpiewałyśmy?
I śpiewałyśmy, tak.
Jezu.
No, to są wspomnienia.
Jak wspominasz ten dzień?
Wszystkie trzy szalone.
Ten wyjazd w ogóle?
Mega. Naprawdę, to taki mój pierwsze spotkanie na żywo z wami i powiem szczerze, że super. I myślę, że tak jak wtedy, tak teraz się tak samo dogadujemy, co nie?
Tak, tak, oczywiście.
Takie same pomysły mamy, tym bardziej, że no wiesz, no tyle lat już minęło, tyle się pozmieniało od tamtej sytuacji.
Wróciłaś do Polski, dzieci się
A teraz
Mamy dzieciaczki, mężowie,
pojawiły, mężowie się pojawili.
jak wam się życie zmieniło, nie?
no.
A co powiedziałybyście?
Wtedy sobie.
Nie, teraz sobie do przodu jakby takie dziewczynie, nie, tym dziewczynom, teraz na przykład to będziecie to za 7 lat oglądały.
Tamtym dziewczynom? A, że my będziemy reagować za 7 lat na ten film.
Tak.
No nie?
I wspominać nasz pobyt w hotelu i nasze wakacje.
Dokładnie, tutaj jak było, a było super.
Wiesz co, fajnie, że po tylu latach, wiesz, znajomości, mamy dzieci i w ogóle i wyjeżdżamy razem na wakacje.
Tak. Dokładnie. 7 lat, a tak się zmieniło, a my nadal mamy kontakt.
I wiesz, i
Tak jak już gdzieś mówiłyśmy, że nie jakoś codziennie, tak?
nadal mamy super kontakt.
Nie widujemy się, ale jak się widujemy, to ja się czuję tak jakbyśmy dokładnie.
Intensywnie jest. Jakbyśmy się widziały wczoraj.
Jakbyśmy się widziały wczoraj, no.
Ale wiesz co, naprawdę te dni mi się wydają, jakby to było rok temu. To jest głupie, bo to było 7 lat.
Tak. 7 lat temu, to jest kawał życia.
Kurczę, 7 lat, naprawdę. A mi się wydaje, że to było naprawdę, nie wiem, 2 lata temu powiedzmy.
A coś byście zmieniły?
Dokładnie.
Coś takiego, że...
Nie, chyba.
Nie, no co ty.
Byłyśmy młode, szalone.
Szalone, tak. Niczym się nie przejmowałyśmy, nagrywałyśmy, jak widzicie.
Tak. Mamy fajną pamiątkę.
Najważniejsze były zakupy, impreza.
Tak.
<laughs>
A wy możecie wrócić też do tego filmu, jak chcecie go zobaczyć w całości. <laughs> Co my tam jeszcze robiłyśmy ciekawego, nie?
No, kochani, teraz mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Zostawcie kciuki do góry, jeżeli lubicie takie filmy z reakcjami. Możemy więcej takich nagrywać. W ogóle mamy plany teraz częściej się spotykać, nagrywać razem.
Dokładnie.
Paula już jest w Polsce, nie wiem, dlaczego my się nie jeździmy częściej do siebie.
No, jakoś tak.
Tu wiesz co, ja po prostu
Ale też widziałyśmy się kilka razy, ale akurat nic nie nagrywałyśmy.
nie nagrywałyśmy, dokładnie.
Jakaś tam impreza była czy coś.
Tak. Ale teraz będziemy się niedługo widzieć i nagramy razem, a teraz idźcie na kanał Pauli i zobaczcie, jak reagujemy na jej film.
Także...
No bo teraz zobaczymy coś, co jest na twoim kanale.
Co było u mnie nagrywane.
Podejrzewam, że to też będzie dobre z twojej perspektywy.
Mhm. Dokładnie tak.
Okej, to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. A tobie, Paula, dziękuję, <laughs> że przyjechałaś i że spędziliśmy takie super wakacje razem.
No, super, naprawdę.
Tak nam minął tydzień. Nawet się nie spodziewacie, jak szybko.
Naprawdę szybko. No.
Love you, bye!
Pa!